Zresztą samo głoszenie dobrej wiadomości o ratunku w Chrystusie nie jest żadną podstawą do chwały. Jest to wręcz moja powinność. O, jakże straszliwa kara czekałaby mnie, gdybym okazał się nieposłuszny Panu i nie głosił dobrej wiadomości o ratunku w Chrystusie. Gdybym to czynił jako głosiciel niezależny od Pana, miałbym całkiem zgrabny powód do pobierania opłat za moje posługiwanie. Lecz ja nie czynię tego na własną rękę. Wypełniam bowiem jedynie powierzone mi obowiązki zarządcy. Co zatem jest moją zapłatą, moją prawdziwą chwałą? To właśnie, że głosząc dobrą wiadomość o ratunku w Chrystusie, nie eksploatuję praw danej mi wolności, ani nie korzystam z przysługujących mi przywilejów życiowych wynikających z głoszonej przeze mnie dobrej wiadomości o ratunku w Chrystusie. Tak więc uwolniony od tego wszystkiego, co świat postrzega jako wolność, postanowiłem wobec wszystkich stać się niewolnikiem Chrystusa po to, by jak największą liczbę ludzi pozyskać dla Jezusa. Z tego powodu wśród osób religijnych staram się być niczym człowiek religijny jedynie w tym celu, by zdobyć ich dla Chrystusa. I chociaż sam nie podlegam już prawu religijnemu, to wobec tych, którzy jego ustawom podlegają, postępuję tak, jakbym i ja im podlegał. Z kolei wobec tych, którzy nie są religijni, postępuję jak człowiek, który nie podlega jakimkolwiek prawom religijnym, chociaż nie jest tak, bym był poza każdym prawem, gdyż podlegam prawu Chrystusa. Czynię tak z jednego powodu, aby pozyskać dla Chrystusa tych, którzy nie są religijni. Wobec słabych nie skrywam swych słabości, aby i słabych pozyskać. W relacjach ze wszystkimi ludźmi staram się czynić, co tylko jest możliwe, aby choć niektórych z nich udało mi się ocalić. Wszystko zaś, co robię dla rozpowszechnienia dobrej wiadomości o ratunku w Chrystusie, czynię z wielką bojaźnią, dbając o to, abym i ja ostatecznie stał się jej współuczestnikiem.
Dzisiaj pragnę poruszyć temat, który dla jednych jest stary jak świat, a dla innych świeży jak poranna rosa. Chodzi o nasze powołanie do służby. W epoce, gdzie ja często staje się centrum wszechświata, warto przypomnieć cytowane dzisiaj słowa apostoła Pawła. Właśnie ten człowiek, niezwykle aktywny podróżnik, pokazał nam, że służba to nie opcja w menu restauracji życia, którą można pominąć. Ewangelizacja to nasze królewskie główne danie. Zacznijmy od tego, że Paweł nie miał ukończonego kursu coachingu, a jednak zdołał dostosować swoje przesłanie do każdej grupy odbiorców. Dla Żydów stawał się Żydem, dla Greków był jak Grek. Być może gdyby żył w naszych czasach, dla kawoszy stałby się baristą, a dla miłośników książek bibliotekarzem, a wszystko to, by jak najlepiej służyć Ewangelią. Tu nie chodziło o relatywizm kameleona czy manipulację, ale o otwarcie się na działanie Ducha Świętego tak, aby działał w najbardziej dla siebie właściwy sposób. Ale co to znaczy dla nas? Jak możemy w naszym codziennym życiu naśladować Pawła w tej służbie? Cóż, nie musisz zaczynać od założenia fartucha baristy, choć poranna kawa bywa dobrym pomysłem. Może zacznij od swojego otoczenia? Może sąsiad potrzebuje kogoś, kto wysłucha jego historii? A może kolega z pracy pragnie zrozumienia, a nie kolejnej porady, jak powinien żyć? A co dobrego można uczynić, zamieniając pięć godzin tygodniowo spędzanych przed telewizorem na jeden krótki dyżur w hospicjum? Przywołajmy na chwilę historię z Ewangelii według świętego Łukasza, gdzie Jezus mówi o miłosiernym Samarytaninie. Ten człowiek, mimo różnic kulturowych, nie zastanawiał się nad teologicznymi niuansami miłosierdzia. On po prostu działał, użył tego, co miał pod ręką, by pomóc rannemu. My też mamy nasze oleje i wina, nasze talenty i umiejętności, które możemy wykorzystać do służby innym. Jak mamy do tego podejść? Jak dotrzeć do serc ludzkich bez skalpela? Być może twoim darem jest umiejętność rozśmieszania ludzi, przynoszenia radości tam, gdzie panuje smutek. A może twoja głębia polega na słuchaniu, byciu obecnym, gdy inni dzielą się swoim życiem.
Nie potrzebujemy zaawansowanych technologii, aby służyć. Za to potrzebujemy otwartych serc i gotowości do działania. W tej historii ciekawy jest też wątek materialny. Paweł mówi o głoszeniu Ewangelii nie dla pieniędzy. W świecie, gdzie sukces często mierzy się grubością portfela nawet u chrześcijan, postawa apostoła jest czytelna i konkretna. Przypomina nam, że w służbie dla Boga nie liczą się materialne korzyści. To pouczenie, że autentyczność i oddanie są bardziej wartościowe niż najnowszy model samochodu, nawet wtedy, gdy jedzie nim biskup. Paweł rzuca wyzwanie. Czy potrafimy działać z taką samą bezinteresownością, czy jednak nasze głoszenie ma swoją cenę? Niech słowa apostoła Pawła będą dla nas przypomnieniem, że każdy z nas ma coś wyjątkowego do zaoferowania w służbie Bogu i bliźnim. Bądźmy jak Paweł, elastycznymi w podejściu, ale niezachwianymi w wierności Ewangelii. I pamiętajcie, czasem najlepszą służbą jest po prostu być z drugim człowiekiem, być i słuchać. Bo w końcu, jak mawiał święty Franciszek z Asyżu, głoście Ewangelię zawsze, a gdy trzeba, używajcie słów. Amen.